Ja chciałbym, korzystając z tego, że to jest ostatni spektakl tego roku, chciałbym Państwu, szanowni widzowie, złożyć najserdeczniejsze życzenia. Za kilka godzin spadnie ostatnia kartka z tegorocznego kalendarza, ale to tylko jedna kartka, postarzejemy się tylko jeden dzień, nie bójcie się, to nie o cały rok. Ale w momencie, kiedy będziemy sobie składać życzenia noworoczne o północy, na chwilę zapomnimy o troskach tego ostatniego, odchodzącego roku, bieżącego roku, a popatrzymy z ufnością w przyszłość i tego właśnie chcę Państwu życzyć. Wielu słonecznych, dobrych sukcesów, wielu dobrych dni w nowym roku 2012 i wielu spotkań na scenach naszego teatru, Teatru Jaracza. Bądźcie z nami, bądźcie z nami jak najczęściej.
Kocham teatr, artystów i wszystko to, co robicie. I chyba jestem tutaj może też dlatego, że chcę Państwu, artystom, wszystkim pracownikom podziękować za to, co robicie. Pracujecie w tym roku w ciężkich warunkach lokalowych, wiemy o tym wszyscy. Ja jestem na dobre i na złe z Wami, staram się pomagać na tyle, na ile mogę. Jestem na wszystkich premierach i widzę, jaka jest naprawdę ciężka praca. I dziękuję w imieniu marszałka województwa i całego samorządu za to, co robicie. Naprawdę chylę czoła i dziękuję. I mam nadzieję, że w przyszłym roku spotkamy się w nowym teatrze i będziemy świętować, będziemy go otwierać i będą spektakle, gdzie może przyjść więcej widzów, bo takie potrzeby są. Ten rok był bardzo trudny, ale myślę, że przetrwaliśmy, jak nie my, to kto, panie dyrektorze. I był festiwal przecież, i Demoludy udało się zrobić i jest naprawdę dużo mieszkańców regionu, którzy chcą przychodzić do teatru, oglądać. Dlatego Wam przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję i życzę dużo, dużo zdrowia na nowy rok, abyście mieli wokół siebie tylko przyjaznych ludzi, tych, którzy chcą pomagać.
I dobrą publiczność.
I oby dobrą publiczność, a Wam, drodzy Państwo, również wszystkiego, co najpiękniejsze w nowym 2012 roku. Przede wszystkim zdrowia, radości, spokoju w rodzinie, zadowolenia z pracy i do siebie roku, jak się mówi, wszystkiego najlepszego dla wszystkich. Dla wszystkich.